Usiądźcie, moi drodzy, wygodnie na nasze kilkunastominutowe kazanie. Jesteśmy przy piątym przykazaniu. Mówimy o zagadnieniu teraz. Bóg mówi o zabijaniu duszy. Z doświadczenia kapłańskiego mówię. Ci, co zabijają duszę i przez nich ta osoba jest potępiona, nigdy oni do nieba się nie dostaną. Bo nie jest możliwe, żeby morde- ofiara była potępiona, a sprawca był w niebie. Żeby mieć świadomość, tu dotykamy przestrzeni tak zwanych grzechów przeciwko Duchowi Świętemu. Czyli jak ktoś kpi z sakramentów, satyry, komedie, niszczenie kapłaństwa, to jest wszystko blokada łaski. Za tych podłych ludzi nie wolno się modlić. Ci, co występują przeciwko Duchowi Świętemu, są to potępieńcy, dlatego ja przerwałem w pewnym momencie modlitwy nasze w różańcach świętych i za masonami poleconymi Tobie. Przecież to jest piekło. Przecież to, to byłoby niesprawiedliwe. Barbarzyńcy, którzy atakują Kościół, niszczą sakramenty i dusze ludzkie i za nich się modlić. Tych ludzi się oddaje szatanowi. Są to potępieńcy. Wiecie, to jest ustalone prosto. I wtedy dopiero zrozumiemy, jak niebezpiecznym i jak groźnym jest zabijanie duszy. Bo człowiek to ciało. Bóg sobie nie życzy zabicia człowieka, bo to jest bezpośrednia wojna z Bogiem. I teraz posłuchajmy, co mówi na temat duszy. W Piśmie Świętym jest to krótko zawarte. Lepiej by takiemu było uwiązać kamień młyński, kiedy się urodził, i wrzucić do wody. Bo wtedy byłby zbawiony. Jakby kto, ktoś za niego to zrobił. Kapujecie? Lepiej takiemu byłoby, było uwiązać kamień młyński u głowy. Przykazanie nie zabijaj odnosi się nie tylko do ciała, mówi Pan, ale i do duszy.
Dotyczy wszelkiej przemocy fizycznej i psychicznej, która pozostawia skutki w ciele i duszy. Jakiekolwiek znęcanie się, zadawanie bólu jest czystym złem i nie może być niczym usprawiedliwione. To już dzieci widać od dzieciństwa. Jak sobie dzieci upatrzą jakieś dziecko, to się po prostu nad nim znęcają. To są jak pijawki. Są nieraz tak bolesne sytuacje, że matka musi w szkole dziecko przenosić do innej szkoły, bo nie jest ono w stanie wytrzymać pośród swoich kolegów. Znęcają się psychicznie nad nim. Jakąś wadę wykryją, jakiś filmik w internecie, kiedy się było małym dzieckiem. Dzieci no i robią z tego igraszki na zamordowanie. Dzieci tak prześladowane najczęściej się bronią, przestają do szkoły chodzić, rodzic musi to szybko wyłapać. No i trzeba dziecko czym prędzej przenieść do innej szkoły, bo tam, gdzie jest, jest znęcaniem się i zadawanie, jest zadawanie bólu. I takie zachowanie nie jest dzieci niczym usprawiedliwione. Jest jednak zabijanie bezbolesne, a nawet takie, które ofiara nie odczuwa i odbiera jako przyjemne i pożądane. Dzieci nieprawdopodobne, że jest zabijanie bezbolesne, a nawet takie, którego ofiara nie odczuwa i nie odbiera, nie odczuwa i odbiera jako przyjemne i pożądane. Pan Bóg to wyjaśnia. To zabijanie duszy przez zgorszenie. Kabarety, dwuznaczne sceny, wszyscy ha, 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 biją brawo, cieszą się dzieci. Widownia to akceptuje, jest to przyjemne i w społeczeństwie dzieci pożądane.
A jest to zabijanie bezbolesne. Bo ta scenka, czy takie powiedzonko, czy taki kawał zostaje w człowieku. I w zależności jaki typ, jakie ma nasilenia na punkcie szóstego przykazania, dzieci to wraca. Dzieci to przychodzi. Z kapłaństwa, powtarzam, to nieraz siedzi całe życie. Tu podpowiadam rodzicom młodym, jak macie dzieciątko małe, a chcecie współżyć, to dziecko nie może między wami leżeć. To zostaje. Dzieci, to zostaje. Idziesz nad rzekę i kąp, kąpiesz się na golasa. Choćby nikogo nie było i masz dzieci. Dzieci, to wszystko zostanie. Pamiętaj, na drugim tor, na drugim brzegu, jeśli znajdziesz w rzeczywistości czyśćca czy piekła, wręczą ci specjalny bilet, ja go nazywam bulbul toneum. Bo ciebie nie ma, a to zachowanie, czy to twoje słowo, czy twój kawał, to dzieci żyje. A niech się ono u kogoś przerodzi w, dzień, w grzech ciężki. To nie tylko on ma karę, ale ty masz karę, a ty o tym nie wiesz. Później przychodzisz i otrzymujesz księgę pamiątkową w godzinie śmierci. Pozostaje ci tylko wołać, jak tego, temu bogaczowi <clears throat> z Ewangelii, to chociaż poślij do nich kogoś, bo ten już miał pięć, czterech jeszcze braci, jak umarł ten najbogatszy, no to miał w ręku bilet bulbultonę, no bo tamtych gorszył, popsuł i on wiedział, co to znaczy bulbultonę, co jego jakiś brat nabroił, to wpływało na jego konto i mieliśmy coraz głębsze zanurzenie albo w piekle, albo w czyście, czyśćcu. Bezdenne głębiny tam są. Nieskończone cierpienia.
To zabijanie duszy poprzez zgorszenia. Biedni aktorzy. Żaden aktor, mówię jasno, jeśli zacznie przygodę z życiem wiecznym, szczęśliwym, to z samego dna czyśćca, kapujecie? Czy reżyser filmowy, ci, którzy sieją zgorszenia. Żaden z nich nie zacznie poznawania prawdy w najlepszym układzie samego dna czyśćca, a to jest piekło. I tam już nic nie dotrze z modlitwy. Pana Boga proszę, żeby ta rzeczywistość w ich życiu długo trwała. Większość artystów, aktorów, reżyserów to są potępieńcy, bo ich zgorszenie jest nieskończone. Niech jeden, są filmy, co oglądaje miliardy ludzi. Niech dwa miliardy z tego tytułu popełni grzech ciężki. Przecież tamten się nie wyliże. To zabijanie duszy poprzez grzech zgorszenia. Grzech jednego może być przyczyną grzechu cudzego, a to jest zabijanie innych na duszę. Zabicie ciała człowieka jest zbrodnią przeciwko życiu i pozostawia człowieka, ofiarę, bez możliwości wcześniejszego przygotowania na chwilę śmierci. Bo śmierć tak nienaturalna jest zawsze zaskoczeniem i nikt nie oczekuje, że umrze zamordowanym. I dlatego tu Pan Bóg mówi to, co mówiłem. Jeśli więc nie przygotuje tej swojej duszy ten zamordowany na śmierć, nie będzie na nią gotowy i może nieprzygotowany umrzeć w grzechu ciężkim i trafić po śmierci do piekła. Zabijanie duszy jest wysyłaniem duszy człowieka do piekła za życia.
No więc ci, co gorszą poprzez filmy, to są producenci, reżyserzy, aktorzy, kamerzyści, bo biorą udział w złu, rozumiecie, wszyscy, co robią scenę, są to hitlerowcy, są to mordercy, bo Pan mówi, zabijanie duszy jest wysłaniem duszy człowieka do piekła za życia. Dlatego Pan Bóg daje przestrogi. Po pierwsze, strzeżcie się ludzi bezbożnych, bo gorszyciele to są ludzie bezbożni. Że do kościoła chodzi aktor, a jego film sprawia, że ludzie popełniają za jego jeszcze życia masę grzechów ciężkich. Pytam się tylko, zadaję pytanie akademickie. Ja odpowiedź znam. Czy dusza tego aktora jest w stanie łaski czy grzechu ciężkiego? Ale ja nie mówię, ja nic nie mówię, dzieci. Zadaję pytanie, jaki jest stan duszy gorszyciela? To jest pytanie akademickie. Mamy ty- mam tytuły naukowe, więc mogę potraktować mój wykład jako zajęcia. I zadaję pytanie akademickie. Choć ten aktor do kościoła chodzi, a przez jego sceny i słowa dziesiątki albo tysiące ludzi popełnia grzech ciężki, jaka jest jego dusza? Bo dzieci, nie możemy się bać tak radykalnych pytań, żebyśmy wiedzieli, jaka jest konsekwencja. Bo my wszyscy, jako tylko ludzie, to my są naczynia połączone. Czy to rozumiecie mnie? Kiedy do tego dołożymy teologię i wiarę, że każdy z nas jest umiejscowiony w planie Bożym i ma do spełnienia jakąś misję, jeśli ta noga kuleje, no to cały Kościół kuleje, całe społeczeństwo kuleje. Bóg powiedział, to nie biskupi niszczą Kościół katolicki, ale grzesznicy. Bo to oni wprowadzają do Kościoła szatana.
Jak komuś to ciężko zrozumieć, no to powiedzcie mi, w jakim stanem, w jakim stanie była dusza Hitlera, który wymyślił mordy, jego system i ludobójstwo. Max. Co to znaczy? My, mam pewność po egzorcyzmach, że Hitler jest potępiony. Bo niejednokrotnie demon przychodzi, jak się go pyta, jakie masz imię, mówi Hitler. A co gorsze, niektóre mówią Luter. Bo tylko Hitlera mógł urodzić Luter. Dzieci, padają tu bardzo mocne słowa poprzez analizy w oparciu o nasze teksty. Każde to zdanie jestem w stanie bronić na podstawie tekstów naszych orędzi, bo Pan tak powiedział. Skoro protestantyzm zniszczył większość krajów europejskich, mówi Matka Boża, a Francja w Europie jako ostatnia oddała się szatanowi, no to jakim prawem w Kołobrzegu, w katedrze, w prezbiterium wisi obraz Lutra? Nie obraz, witraż! Dzieci są takie śmiałe analizy i porównania, żebyśmy zrozumieli. Hitlera bez Lutra by nie było. Twojego potępienia bez zgorszenia aktorów, reżyserów nie byłoby, bo stałeś się ich narzędziem. To są wszyscy gorszyciele, bo ktoś cię zabije i ten grzech już nie żyje, a grzech gorszyciela żyje i dalej morduje. Jest to mechanizm zjawiska grzechu ciągłego. Nie jest to akt jednoosobowy, ale wieloosobowy i trwający nieustannie. Czasami trwający przez pokolenia i setki lat. Po pierwsze, strzeżcie się ludzi bezbożnych, którzy swoim życiem dają zły przykład.
Szczególnie ci, którzy uwodzą młodych poprzez swoje talenty, które otrzymali od Boga i będą przeze mnie srodze osądzeni, bo uwiedli moje dzieci, aby je oddać szatanowi. Więc jeśli te dzieci oddali szatanowi, to oni zostaną przez Boga ko, ko, ci gorsiciele komu oddani? Szatanowi. Mamy tu dzieci z pewną logiką myślenia. Siedem lat temu taki kazań na temat dziesięciu przykazań dzieci nie mówiłem. Ale skoro mój dzień sądu się przybliża, a odpowiedzialność za zbawienie człowieka i świata we mnie wzrasta, dzieci, dziękując Panu Bogu za talenty rozumowe, daję wam rozwiązania, które wcześniej nie dałoby się wycisnąć z tego zdania. Dziś się wyciska, no bo logicznie patrzymy. Szczególnie ci, którzy uwodzą młodych ludzi poprzez własne talenty, no bo te talenty dostał od Boga. Jest oczywiste. Więc Pan Bóg musi to rozliczyć. Jaki problem? Za... Ty za moje pieniądze to robisz. Jak się wychowuje dzieci, to jest jeden z argumentów. Stop, stop. Wydoroślejesz, będziesz to robił za swoje pieniądze. Ja cię upomnę, a jako ojciec mam, mam czyste konto. Do osiemnastki ty za moje pieniądze nie będziesz grzeszył. A jeśli chcesz być totalnie wolny, idziemy do urzędu i ja się zrzekam ojcostwa. I cię wydziedziczam z mojej przestrzeni. Dzieci, trzeba takie systemy teraz zacząć sprowadzać, żebyście rodzice zdążyli się zbawić. Bierzesz los w własne ręce, tak jak cię uczy telewizja i świat. Szczególnie ci, chodzi tu o gorszycieli, którzy uwodzą młodych poprzez swoje talenty, które otrzymali od Boga, będą przeze mnie srogo sądzie, sądzeni, bo uwiedli moje dzieci, aby oddać je szatanowi. Bo uwiedli. Czyli jak udało się im oddać szatanowi, oni też należą do szatana.
Oczywiście miłosierdzie Boga jest wielkie. No i dzieci może takiemu aktorowi Bóg dać łaskę, no i rozpoczyna proces zadośćuczynienia i pokuty. Od ponad trzech lat nawołuje do pokuty narodowej. Żaden aktor się nie zapisał ze znanych gorszycieli w Polsce. Powtarzam, rozumiecie? Żaden gorszyciel znany w Polsce, czy telewizyjny, dzieci nie pojawił się, że chce pokutować i Boga przeprasza. I nawraca się. Bo i wielcy grzesznicy mogą znaleźć łaskę u Pana. Ale na to jest potrzebna pokuta i zadośćuczynienie. Kościół wypracował metodę, że wszystko, co robią, jest dobre i wszystko wciągnął w pozycję kultury, sztuki, że to jest sztuka, człowiek się realizuje i on nie chce innych gorszyć. No, taka fenomenalna interpretacja. Później na pogrzebie pięciu biskupów na gorszyciela. Jednego skurwisyna prowadzi trzech skurwysynów, no i dzieci. No tak to teologicznie trzeba nazwać. W naszym żargonie kapłańskim to się pojawiło ongiś, jak wielcy aktorzy krakowscy umierali, no i, i czopkowych co niemiara. No jak to nazwiesz po ludzku teologicznie? Jednego potępieńca prowadzi trzech potępieńców. Posłuchać bardzo uważnie o zagadnieniu nieświadomości. Jeśli to dotyczy ciebie, no to się wybronisz przed Bogiem, że byłeś nieświadomy. Słuchać. Nieświadomość grzechu nie zmniejsza jego skutków, bo jesteś gorszycielem. Tak czy nie? Zgorszyłaś, a, tam, a ty nie, nie, jak nie? Tu już Pan Bóg jest bardzo sprytny. W twoim indywidualnym przypadku nie miałeś wiedzy, nieświadomy, mniejsza szkodliwość czynu. No ale w przypadku gorszyciela to tak brzmi. Nieświadomość grzechu nie zmniejsza jego skutków w duszach, które giną w świecie zwiedzione przez złych idoli, którzy dla własnej chwały uwodzą dzieci.
Wszyscy, którzy ich naśladują, kolejne fenomenalne zdanie, czyli idolów, aktorów, gorszycieli, wszyscy, którzy ich naśladują i napełniają się grzechem płynącym z ich życia. Czyli zadaję wam pytanie, mamy zagadnienie moralne z teologii, kto jest właścicielem grzechu przy zjawisku zgorszenia? Ten, kto gorszy. Słuchać uważnie. Dzisiaj to teraz wykrył. Nieświadomość grzechu nie zmniejsza jego skutków w duszach, które giną w świecie, zwiedzione, jak giną w świecie. No jak człowiek ginie w świecie, no to jaki jest osąd? No piekło. Dziś kapujecie? Czyli potępiają się, to tu dodać, czyli giną w świecie, w nawiasie, potępiają się, zwiedzione przez złych idoli, którzy dla własnej chwały uwodzą dzieci, wszyscy, którzy ich naśladują, czyli my, napełniają się grzechem płynącym z ich życia. Czyli pomyślcie, jakim potępieńcem jest gorszyciel. Pomyślcie, co jest na jego koncie winy i kary. Płynącym z ich życia powiększa to ich winy, bo tu teraz to Bóg wyjaśnia, czyli winy gorszycieli każdym grzechem własnym, który wyrasta z pnia zepsucia poprzez gorszenie. Bo ty jak popełniasz grzech wynikający z gorszenia, to jest twój grzech własny. Czyli gorszyciel to jest chodzące piekło, jest to bank, bankowiec, który ma ogromne, piekielne kapitały w sobie. Czy zdajecie sobie z tego sprawę? Tym ludziom, jak się narodzili, a tym ludziom mówię, gorszycielom, że lepiej się wam było nie narodzić, lub jak żeście się narodzili, matka powinna uwiązać ci kamień młyński u szyi. Byłbyś w niebie.
A tak będziesz potępieńcem. Dzieci, jest to przerażające. Wsłuchujemy się tylko w serce Pana. Powiększają ich winy, czyli gorszycieli, każdym grzechem własnym, który wyrasta z pnia zepsucia poprzez zgorszenie. Audytorium, czyli ilość słuchaczy, ilość uczniów w przypadku niektórych gorszycieli może sięgać miliardy ludzi. Jestem przeciekaw, co dla was, co dla nich piekło wymyśliło. Jakie muszą być tam przestrzenie, żeby taki smok mógł się tam zmieścić w siarze ognia. Amen.